Wielki dzień, wielkie święto dziś w Ochotniczej Straży Pożarnej w Goli. Przyjechało nowe auto.
No zgadza się. Przyjechało nowe auto, strażacy się cieszą. Mieszkańcy raczej też, bo trochę spacerowiczów tutaj mieliśmy, ale to cieszy, że ludzi to interesuje, nie tylko to jest grupy strażaków, tylko ogólnie większej społeczności.
W parku maszynowym pojawił się nowy samochód marki Scania. Coś więcej może o tym pojeździe, który będzie wyjeżdżał ratować ludzkie życie i mienie?
No jest to auto z zbiornikiem wody niespełna 7000 litrów, do tego 700 litrów zbiornika na środek pianotwórczy. I to przyjechało w sumie jako zakup sfinansowany przez gminę, przez środki pozyskane z Komendy Głównej Państwowej Straży Pożarnej oraz środki z Wojewódzkiego i Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. A dodatkowo udało nam się zebrać środki od darczyńców, od lokalnych firm, osób prywatnych i za to też dokupiliśmy część doposażenia, które jest już na samochodzie, czy są to zestawy ochrony dróg oddechowych dla strażaków, czy wentylator, czy pilarka ratownicza, zestaw medyczny i tego typu rzeczy.
Kiedy pojazd będzie wyjeżdżał do pierwszych akcji?
No jeszcze trzeba, że tak przeszkolić pełną załogę. Dzisiaj zostało przeszkolonych w siedzibie producenta 3 kierowców. Teraz szkolenie dla reszty załogi. Przypuszczam, że w ciągu tygodnia będzie włączone do podziału bojowego.
Czy to jest w tym momencie najnowocześniejsze auto strażackie w powiecie gostyńskim?
Nie jestem aż takim fachowcem, ale przypuszczam, że tak, bo ostatnie auta były kupowane w powiecie gostyńskim 3 albo 4 lata temu. To można tak przypuszczać.
Jestem naczelnikiem tutaj obecnej jednostki OSP Gola.
Ale też kierowcą nowego auta, które dzisiaj przyjechało do Goli. Jak się jechało?
Tak, dokładnie, też kierowca. No jechało się, no bajka. No, porównując ten nasz tutaj stary samochód dziadek, a ten, no to nie idzie tego opisać. Naprawdę jest Super, super jazda, komfort przede wszystkim, komfort i bezpieczeństwo to teraz w tym nowym samochodzie to brak słów, żeby to opisać w tej chwili, <laughs> za duże emocje.
Radość wśród druhów?
No to na pewno nie ma tu w powiecie takiego samochodu. No i duża moc silnika, bo 450 koni, napędy 4x4, więc myślę, że w każdym terenie sobie poradzimy. No i bierzemy się, jak to się mówi, do roboty, nie? Będziemy po prostu już gotowi do wyjazdu, nie?
Tak, jesteśmy bardzo szczęśliwi, bo po zeszłorocznym oddaniu remizy, nowej remizy w Kosowie, no mamy taką wyjątkową uroczystość. Pojawił się nowy samochód w jednostce w Goli. To są dwie jednostki z krajowego systemu. I tutaj ogromnie cieszymy się, że zastąpimy kilkudziesięcioletni samochód i tak prężna jednostka jak jednostka w Goli będzie miała teraz najnowocześniejszy sprzęt. I wierzę, że no już następne akcje pokażą, że ten sprzęt będzie ratował i życie, i mienie, dlatego jesteśmy tak zadowoleni. Tutaj ogromne podziękowania dla druhów ochotników, bo dokonali, wydawało się, rzeczy niemożliwej, aby rok po roku przeznaczyć tak wielkie pieniądze na ochotnicze straże pożarne. Nie zapominajmy o wielu osobach, które przyczyniły się do tego, że mamy ten dzisiejszy sukces, o lokalnych parlamentarzystach, o instytucjach, które przeznaczyły ponad połowę kwoty na zakup tego samochodu, a mówimy tu o kwocie 1 100 000 złotych, ogromnych środkach. No i na końcu kilkudziesięciu przedsiębiorców, którzy złożyli się na pełne wyposażenie. Dzisiaj ten samochód jest w pełni wyposażony i to jest zasługa oczywiście osób, które wsparły, ale też druhów ochotników, którzy o to wsparcie zabiegali i spotkali się z tak szerokim odzewem. Dzisiaj to jest wyjątkowy dzień dla jednostki w Goli, wyjątkowy dzień dla gminy Gostyń, dla naszego systemu zarządzania kryzysowego.
Panie Przewodniczący, gdyby nie decyzja radnych, tego nowego samochodu dzisiaj tutaj by nie było.
Najprawdopodobniej nie, ale decyzja musiała być zawsze na tak, dlatego że wiemy, że OSP jest bardzo potrzebnymi jednostkami na terenie praktycznie całego powiatu, a szczególnie gminy Gostyń. To jest ważne, żeby zapewnili zawsze bezpieczeństwo dla naszych mieszkańców. Na to nigdy nie żałowaliśmy i nie żałujemy pieniędzy. Dołożyliśmy te około w sumie 500 tysięcy złotych po to, żeby jednostka taka jak Gola miała odpowiedni sprzęt, który pozwoli im faktycznie działać na terenie całej gminy i powiatu naszego.
Dzisiaj nowe auto przyjechało do Goli, długo wyczekiwane. Jakie wrażenia?
No, przede wszystkim jesteśmy pełni ekscytacji, bo naprawdę mamy, jak widać, konkretny wóz. Bardzo długo na niego czekaliśmy. No ale też wkładaliśmy dużo pracy, żeby dostać ten wóz w końcu, tak?
Zgodzę się tutaj z kolegą, bardzo długo na niego czekaliśmy. No i myślę, że też sprawdzi się w działaniach bojowych i no naprawdę jest duży i robi wrażenie.